Które z tych pięciu krzeseł przyciąga cię najbardziej? Nie analizuj, nie oceniaj, nie myśl o wygodzie czy stylu. Zatrzymaj się, spójrz i pozwól, by twoje serce wybrało. To nie jest zwykły test. To zaproszenie do spotkania z częścią siebie, którą rzadko zauważasz. Carl Jung wierzył, że nasze wybory, nawet te pozornie błahe, są odbiciem tego, co w nas ukryte. Archetypów, które w nas mieszkają, pragnień, których nie umiemy nazwać i ran, które chowamy przed światem. Czasem to, co najbardziej nas przyciąga, mówi więcej o naszej duszy niż wszystkie słowa razem wzięte. Czy to możliwe, że jedno krzesło może odsłonić twoją psychikę? Może wskazać twoje cienie, twoją potrzebę bezpieczeństwa albo skrywaną tęsknotę za miłością. Wybierz, ale wybierz intuicyjnie, bo to, co zaraz usłyszysz, nie będzie tylko analizą estetyki, to będzie opowieść o tobie. Na pierwszy rzut oka to krzesło może wydawać się najbardziej zwyczajne. Nie rzuca się w oczy, nie woła kolorami, nie próbuje imponować, a jednak to właśnie ono przyciąga wielu z nas. Jest w tej prostocie coś kojącego, coś znajomego, coś, co daje poczucie porządku w świecie pełnym nieładu. Jeśli właśnie to krzesło wybrałeś, możliwe, że w twoim wnętrzu mieszka głęboka potrzeba przejrzystości i spokoju. Twoja psychika tęskni za przestrzenią, w której nie ma nadmiaru. Nadmiaru bodźców, nadmiaru dramatów, nadmiaru oczekiwań. Chcesz po prostu być w ciszy, w prostocie, w klarowności. Carl Jung powiedział kiedyś, że porządek zewnętrzny często jest kompensacją wewnętrznego chaosu. A więc możliwe, że wybierając to krzesło, podświadomie próbujesz odnaleźć balans. Szukasz harmonii, bo może coś w twoim życiu lub przeszłości było zbyt chaotyczne, zbyt bolesne, zbyt nieprzewidywalne. Może wychowałeś się w przestrzeni, gdzie emocje były tłumione, a spokój był luksusem. Może nauczyłeś się przetrwać poprzez upraszczanie, redukcję, ucieczkę w ciszę. Archetypicznie to krzesło symbolizuje uciekiniera lub obserwatora. Uciekinier to ten, który wycofuje się z hałasu świata nie dlatego, że jest słaby, ale dlatego, że ceni swoją wewnętrzną przestrzeń bardziej niż rozgłos. Nie chce brać udziału w grze pozorów, woli patrzeć z boku, słuchać niż mówić, obserwować niż być obserwowanym. To archetyp, który niesie ze sobą mądrość dystansu, ale i ryzyko izolacji.
Może wskazywać na osobę, która chroni swoje serce tak skutecznie, że z czasem nawet ona sama traci z nim kontakt. Z drugiej strony obserwator to ten, kto widzi więcej, bo nie rozprasza go chaos. Kto potrafi dostrzec niuanse w milczeniu, znaczenie w prostocie, świat w jednym spojrzeniu. Osoby utożsamiające się z tym archetypem często są głęboko refleksyjne, uważne, wrażliwe na subtelności świata psychicznego, ale również często pozostają w cieniu, unikając zaangażowania, bo kontakt z intensywnymi emocjami innych ludzi bywa przytłaczający. To krzesło może być również symbolem emocjonalnego pancerza, który nie przybiera formy twardości, ale raczej wycofania, niewidocznej granicy. Jakbyś mówił, jestem tu, ale nie całkiem. Jestem blisko, ale nie za blisko. Jest to często mechanizm obronny, który kształtuje się w dzieciństwie, kiedy uczymy się, że wyrażanie emocji wiąże się z ryzykiem zranienia. Wtedy prostota staje się bezpieczna, cisza ochroną, a dystans gwarancją, że nikt nie dotknie zbyt głęboko. Wybierając to krzesło, być może jesteś osobą, która pragnie bezpieczeństwa emocjonalnego ponad wszystko. Może czujesz się najlepiej w strukturach, które znasz, w relacjach, które są przewidywalne, w przestrzeniach, gdzie nic cię nie zaskoczy. Twoja dusza może być zmęczona nadmiarem, twoje serce może wołać o odpoczynek od dramatów świata, ale Jung również przypominał, to, co wypierasz, nie przestaje istnieć, przestaje być dostępne dla twojej świadomości. Prostota i porządek, choć piękne, mogą też służyć jako zasłona. Za tym minimalizmem może kryć się lęk przed konfrontacją, przed bałaganem emocjonalnym, który czeka za drzwiami serca, przed chaosem relacji, które wymagają otwartości, kompromisu, a czasem utraty kontroli. Czy boisz się utraty kontroli? Czy chaos cię przeraża? Czy cisza to twój azyl, czy więzienie? Twoja wybór mówi, potrzebuję spokoju. Ale pytanie brzmi, czy naprawdę go masz? A może tylko go odtwarzasz zewnętrznie, licząc, że w końcu stanie się wewnętrzny? To krzesło nie jest tylko meblem. To symbol duszy, która pragnie lekkości, ale także duszy, która być może nauczyła się nie ufać intensywności życia. Duszy, która boi się, że jeśli dopuści do siebie zbyt wiele, to nie zdoła się już pozbierać. I w tym nie ma nic złego. To po prostu kolejny sposób istnienia. Kolejna strategia przetrwania. Kolejny archetyp, który przez ciebie przemawia. Bo nie jesteśmy tylko tym, co wybieramy. Jesteśmy również tym, dlaczego to wybieramy.
To krzesło niesie w sobie opowieść. Patrząc na nie, można niemal poczuć zapach starych książek, ciepło drewna, dotyk przeszłości. Jest eleganckie, ale nie krzykliwe, stabilne, wbudowane w czas, jakby już znało historię wielu pokoleń. To nie jest wybór osoby szukającej nowości. To wybór kogoś, kto tęskni za głębią, znaczeniem, porządkiem. Jeśli wybrałeś właśnie to krzesło, możliwe, że twoja psychika pragnie struktury, zasad, estetyki, która daje poczucie bezpieczeństwa i sensu. Jesteś osobą, która nie znosi chaosu, nie tylko na poziomie emocjonalnym, ale także intelektualnym. Potrzebujesz ram, cenisz ład, wierzysz, że świat, choć bywa brutalny, może być zrozumiały, jeśli tylko odnajdziemy jego wewnętrzne reguły. Zgodnie z psychologią głębi Carla Junga, ten wybór rezonuje z archetypem opiekuna lub tradycjonalisty. Opiekun to postać, która chroni nie tylko innych, ale też idee, wartości, dziedzictwo. To osoba, która czuje odpowiedzialność, która wierzy, że rolą człowieka jest dbanie o porządek, o rodzinę, o przekazywane dalej zasady. To energia troski, ale i kontroli, bezpieczeństwa, ale i granic. Tradycjonalista natomiast to ten, który szuka oparcia w tym, co sprawdzone, kto ufa temu, co przetrwało próbę czasu. Czasami z lęku przed zmianą, czasami z głębokiego szacunku do mądrości przodków, czasami z wewnętrznej potrzeby, by coś było na swoim miejscu. Wybierając to krzesło, możesz być osobą, która odczuwa silną potrzebę moralnego kompasu. Masz zasady. Może nie mówisz o nich głośno, ale są dla ciebie ważne. To one trzymają twoje życie w ryzach, pozwalają podejmować decyzje, rozpoznawać dobro od zła. Nie znosisz fałszu, niezdecydowania, pustych słów. Potrzebujesz głębi, prawdy, autentyczności, ale, jak ostrzega Jung, każdy archetyp ma swój cień. Za pragnieniem struktury może kryć się lęk przed utratą kontroli. Za przywiązaniem do tradycji strach przed tym, co nieznane. Być może boisz się chaosu, nie tylko zewnętrznego, ale przede wszystkim wewnętrznego. Tego, co mogłoby się wydarzyć, gdybyś odpuścił kontrolę, gdybyś przestał trzymać się zasad, gdybyś po prostu poczuł. Krzesło w stylu retro to nie tylko wybór estetyczny, to wyraz tęsknoty za stabilnością. Może za czasami, gdy rzeczy wydawały się prostsze, gdy życie miało jasne role, ojciec był ojcem, matka matką, Bóg był w niebie, a człowiek znał swoje miejsce.
Ta tęsknota może być głęboka, może płynąć z dzieciństwa, w którym panowały jasne zasady, ale brakowało ciepła. Albo przeciwnie, może próbujesz zbudować teraz to, czego wtedy brakowało, strukturę, w której sam możesz się odnaleźć. Być może jesteś osobą, która stara się trzymać fason, nawet gdy świat się wali, która dba o estetykę nie dlatego, że to modne, ale dlatego, że piękno daje ci poczucie sensu. Może boisz się pokazać swoją kruchość, więc zamiast tego pokazujesz elegancję. Może tęsknisz za tym, by ktoś dostrzegł, ile wysiłku wkładasz w to, by wszystko było w porządku. Czy to oznacza, że jesteś konserwatywny? Niekoniecznie. Być może po prostu czujesz, że w chaosie współczesności trzeba trzymać się czegoś stałego, by nie zatonąć, by zachować to, co ludzkie, by nie rozpaść się na kawałki. Jung pisał, że największy potencjał transformacji znajduje się tam, gdzie świadomość spotyka się z nieświadomością. Wybierając to krzesło, może próbujesz ugruntować siebie w świecie, który ciągle się zmienia. Może szukasz w strukturze nie ograniczenia, ale wolności. Wolności, która przychodzi, gdy nie musisz się już bać, że wszystko się rozpadnie. Ale warto zadać sobie pytanie, czy twoje zasady służą ci, czy cię więżą? Czy struktura, którą tworzysz wokół siebie, pozwala ci oddychać, czy raczej zaciska się jak pancerz? To krzesło mówi, potrzebuję sensu. Ale czasem sens nie płynie z porządku. Czasem płynie z chaosu, który pozwolimy sobie poczuć. Nie musisz rezygnować z zasad, by odkryć głębię. Nie musisz burzyć wszystkiego, by poczuć. Ale może warto od czasu do czasu zadać pytanie, czy to, czego się trzymam, nadal mnie prowadzi, czy tylko powstrzymuje mnie przed ruchem? To nie jest zwykłe krzesło, to fotel, zapraszający, przytulny, z klasą. Jego wygląd emanuje prestiżem i poczuciem komfortu. To mebel, który nie tylko chce, byś usiadł, ale byś spoczął. Rozgościł się, zapuścił korzenie, przestał się spieszyć i pozwolił sobie na luksus bycia ważnym. Jeśli właśnie ten fotel wybrałeś, być może głęboko w tobie mieszka pragnienie uznania. Może twoja dusza szepcze, że zasługujesz na więcej, na uwagę, na miejsce, na przestrzeń, w której możesz być sobą bez lęku, że zostaniesz pominięty, niezauważony, niewysłuchany. To wybór osoby, która być może świadomie, a może nie, chce wreszcie odpocząć w swoim istnieniu. Zgodnie z psychologią głębi Carla Junga, ten fotel rezonuje z archetypem króla lub patriarchy.
Król to nie tylko władca, to symbol godności, centrum autorytetu. To ten, który nie musi udowadniać, że ma wartość, bo sam nią jest. Ale droga do takiego wewnętrznego króla często prowadzi przez ranę. Ranę odrzucenia, niedostrzeżenia, braku miłości warunkowej. Wybór tego fotela może sugerować, że w tobie żyje potrzeba kontroli. Nie dlatego, że jesteś despotyczny, ale dlatego, że w przeszłości być może zbyt wiele razy czułeś, że tracisz grunt pod nogami. W dzieciństwie mogłeś doświadczać sytuacji, w których twoje emocje nie były zauważane, twoje potrzeby ignorowane, a twoja obecność warunkowa. Więc zbudowałeś w sobie strategię. Jeśli będę ważny, jeśli będę potrzebny, jeśli będę silny, wtedy mnie zobaczą. Taki fotel może symbolizować też archetyp ojca wewnętrznego, tego, którego może zabrakło fizycznie lub emocjonalnie. A teraz przez ten wybór próbujesz podświadomie zbudować w sobie to, czego kiedyś nie było. Bezpieczne, silne, opiekuńcze miejsce w samym sobie. To przestrzeń, w której wreszcie możesz się oprzeć, ale to także pułapka, bo czasem fotel zamiast odpoczynku staje się tronem, na którym siedzisz samotnie, odseparowany od emocjonalnej intymności. Miękkość tego mebla mówi: chcę wygody. Ale wygoda nie zawsze oznacza lenistwo. Często jest to kompensacja długiego okresu napięcia. Osoby, które wybierają takie symbole komfortu, często niosą w sobie przemęczenie życiowe, psychiczne, emocjonalne, egzystencjalne. Pragną przestrzeni, w której nie muszą udawać, gdzie wszystko ma swoje miejsce, gdzie wreszcie można oddychać. Ale fotel, który z zewnątrz wygląda jak oaza komfortu, może też być miejscem ukrycia. Może być zbudowanym przez ego bastionem, który chroni cię przed konfrontacją z własną wrażliwością. Bo jeśli musisz być zawsze silny, ważny, niezależny, to kiedy i gdzie pozwalasz sobie na słabość, na łzy, na bezradność? Carl Jung podkreślał, że nasz cień często objawia się w tym, co nadmiernie afirmujemy. Jeśli więc wybierasz luksus i wygodę jako swoje naturalne środowisko, warto zapytać, co próbuję zrekompensować. Czy moje pragnienie prestiżu nie wynika z głęboko zakorzenionego poczucia bycia niewystarczającym? Czy moje potrzeby naprawdę są zaspokojone? Czy jedynie przykrywam je pięknym Wnętrzem? Ten fotel może też symbolizować potrzebę kontroli nad przestrzenią, zarówno fizyczną, jak i psychiczną. To miejsce, które należy do ciebie, gdzie ty decydujesz, kto siada obok, gdzie ty decydujesz, kiedy i jak się dzielisz sobą. I choć to może dawać poczucie siły, z czasem może również izolować. Czy nie boisz się oddać steru? Czy potrafisz się oprzeć, nie siedząc zawsze na tronie? Czy możesz być ważny, nie będąc w centrum? Jung mówił, że prawdziwe ja objawia się nie wtedy, gdy mamy kontrolę, ale wtedy, gdy możemy ją świadomie puścić. Jeśli ten fotel do ciebie przemawia, może to znak, że twoja dusza pragnie nie tylko komfortu, ale też przyjęcia. Nie tylko władzy, ale bycia widzianym w pełni ze wszystkim, co kruche, nieidealne, ludzkie. To krzesło mówi, chcę mieć swoje miejsce, ale czasem miejsce nie jest zewnętrzne. Czasem twoje miejsce jest tam, gdzie ktoś naprawdę cię widzi. Nawet jeśli nie siedzisz na niczym wygodnym. To krzesło nie stoi cicho w rogu. Ono przemawia kolorem, fakturą, wzorem. Przyciąga wzrok od razu, jakby mówiło: zobacz mnie, jestem inna, mam w sobie życie. Nie próbuję się dopasować, nie chcę być tłem. Jest wyrazem, może nawet krzykiem indywidualności. Jeśli właśnie to krzesło przyciągnęło twoją uwagę, prawdopodobnie jesteś osobą, która nie godzi się na szarość życia. Masz w sobie wewnętrzne dziecko, ciekawe, spontaniczne, niepokorne wobec ram i sztywnych form. A może to nie tylko dziecko, ale coś więcej. Artysta, który pragnie widzieć świat inaczej, głębiej, barwniej, z duszą. Carl Jung nazwał ten typ psychiczny archetypem dziecka boskiego, pierwotnego, niewinnego, ale też pełnego mocy twórczej. To część ciebie, która wierzy, że życie to więcej niż obowiązek, że istnieje coś ponad mechanikę codzienności, że każdy człowiek nosi w sobie światło, które nie musi być tłumione. To energia żywa, pulsująca, kreatywna i właśnie dlatego często odrzucana przez społeczeństwo, które boi się wszystkiego, co nie da się zdefiniować. Wybierając to krzesło, możesz świadomie lub nieświadomie wyrażać potrzebę wolności emocjonalnej. Pragniesz mówić swoim głosem, myśleć po swojemu, kochać na własnych zasadach. Nie lubisz masek. Denerwuje cię udawanie. Może w przeszłości byłeś tą osobą, która słyszała, że za bardzo się wychyla, że jest zbyt wrażliwa, zbyt emocjonalna.
Może nauczono cię, byś był grzeczny, cichy, posłuszny, a teraz twoja dusza domaga się przestrzeni, by w końcu zatańczyć we własnych barwach. Ale jak przypomina Jung, nawet kolory mogą być maską. Czasem to, co najbardziej żywe na zewnątrz, ukrywa ból w środku. Może twoja kreatywność to nie tylko radość, ale też tarcza. Może ekspresja to sposób na przetrwanie. Może śmiejesz się najgłośniej, bo boisz się, że jeśli zamilkniesz, ktoś zobaczy twoje łzy. To krzesło może być symbolem duszy, która kiedyś została zraniona właśnie za to, że była sobą. Duszy, która usłyszała, że nie pasuje, że przeszkadza, że za dużo czuje, za dużo mówi, za bardzo ufa. I właśnie dlatego dziś ta dusza robi wszystko, by stworzyć swój własny świat. Piękniejszy, bardziej autentyczny, bardziej jej. Ten wybór może też wskazywać na silną potrzebę autentyczności, nawet jeśli kosztuje to samotność, bo nie wszyscy rozumieją tych, którzy idą pod prąd. Nie wszyscy chcą słuchać tych, którzy nie mówią schematami. Ale ty wiesz, że dusza, która milczy zbyt długo, zaczyna chorować. A kreatywność jest twoim lekarstwem, twoim modlitwą, twoją formą obecności w świecie, który często próbuje nas uczynić kopiami siebie. Jung pisał, że kontakt z archetypem dziecka boskiego to jedno z najważniejszych doświadczeń w procesie indywiduacji, bo to ono przypomina nam, kim byliśmy, zanim zaczęliśmy się dostosowywać, zanim nauczyliśmy się ukrywać, zanim świat powiedział nam, kim mamy być. Wybierając kolorową, artystyczną formę, możesz nie tylko tęsknić za sobą prawdziwym, ale też odważnie do tej prawdy wracać. Ale pytanie brzmi, czy twoja wolność jest pełna? Czy nadal boisz się, że ktoś ci ją odbierze? Czy twoja ekspresja wypływa z miłości do siebie, czy z potrzeby bycia zauważonym? To krzesło mówi, chcę być sobą. Ale czy potrafisz być sobą również w ciszy, w smutku, w zwątpieniu? Czy jesteś gotów odkrywać nie tylko barwy, ale i cienie swojej duszy? Być może jesteś duszą, która potrzebuje przestrzeni nie tylko na tworzenie, ale też na bycie przyjętym, takim, jakim jesteś. Nie zawsze kolorowym, czasem pogubionym, czasem cichym, ale prawdziwym. To krzesło nie prosi o uwagę, nie błyszczy kolorami ani miękkością. Jego surowość mówi jasno: jestem twardy, nie do złamania.
Metal i drewno w surowej, minimalistycznej formie tworzą wrażenie solidności, nieprzystępności, ochrony. To nie miejsce dla wrażliwców. To twierdza, mur oddzielający świat od twojej najgłębszej istoty. Jeśli to krzesło wybrałeś, być może twoja psychika wyraża potrzebę odporności. Jesteś osobą, która nauczyła się stawiać granice, nie tylko wobec innych, ale przede wszystkim wobec samej siebie. Twój emocjonalny świat to nie pole bitwy, a forteca, której nie można łatwo zdobyć. To mechanizm przetrwania. Twoje życie być może uczyło cię, że świat jest pełen zagrożeń, a zaufanie luksusem, na który nie możesz sobie pozwolić. W psychologii Junga ten wybór rezonuje z archetypem wojownika lub samotnika. Wojownik to postać, która walczy nie dla chwały, lecz dla przetrwania, dla ochrony tego, co cenne. To ten, kto nie boi się bólu, ale często nosi go samotnie. W 1900 ciszy. To siła, ale także ciężar. Samotnik natomiast to ktoś, kto z wyboru lub z konieczności wycofuje się z tłumu, szuka w samotności przestrzeni do regeneracji i przemyśleń. To archetyp wewnętrznego poszukiwacza, który nie ufa łatwo, bo życie nauczyło go, że otwartość bywa równoznaczna z zranieniem. Wybór surowego krzesła może wskazywać na osobę, która w życiu doświadczyła zbyt wiele, by ufać bez granic. Twoja skóra jest gruba, ale pod nią być może kryje się rana, niewidoczna, lecz głęboka. Może nauczyłeś się izolować emocje, zamykać serce, by przetrwać trudne chwile. Być może w twojej historii jest brak, którego nigdy nie udało się do końca zagoić. Ale ta surowość to również symbol minimalizmu, redukcji do tego, co niezbędne. Może jesteś osobą, która odrzuca zbędne maski, zbędne słowa, zbędne relacje. Ceni prostotę i autentyczność. Nie potrzebujesz bogactw świata, by poczuć się sobą. Potrzebujesz prawdy i bezpieczeństwa. Jung zauważał, że archetyp wojownika często łączy się z mechanizmem obronnym, który może prowadzić do izolacji. Chronisz siebie przed zranieniem, ale ta ochrona czasem staje się więzieniem. Możesz unikać bliskości, bo boisz się utraty kontroli. Możesz odpychać tych, którzy chcą się zbliżyć, nawet jeśli w głębi serca pragniesz ich obecności. Czy potrafisz otworzyć drzwi swojej twierdzy? Czy jesteś gotów zdjąć zbroję, choćby na chwilę? Czy pozwolisz sobie na miękkość, nawet jeśli oznacza to ryzyko zranienia?
To krzesło mówi, jestem gotów walczyć. Ale czy pamiętasz, że czasem największą odwagą jest pozwolić sobie na słabość? Twoja wybór odsłania część ciebie, która nie chce być łatwo złamana, która ufa jedynie sobie, ale jednocześnie woła o zrozumienie, które może przyjść tylko wtedy, gdy odważysz się zdjąć maskę. Carl Jung pisał, że prawdziwa siła nie polega na twardości, lecz na zdolności do transformacji, na przyjęciu całej swojej ludzkiej złożoności, cienia i światła, mocy i słabości, samotności i wspólnoty. To krzesło jest manifestem przetrwania, ale również zaproszeniem do nowej drogi, drogi, na której twardość spotyka się z miękkością. Drogi, na której możesz być wojownikiem i kochanym samotnikiem. Drogi, na której pancerz staje się tylko zbroją, a nie klatką. Wybór jednego z tych krzeseł to nie jest zwykła decyzja. To głos twojej nieświadomości, która poprzez symbole próbuje przemówić do świadomości. Nawet najprostsze formy, kolory czy faktury skrywają historię o twoich pragnieniach, lękach, potrzebach i ranach. To, co wybierasz, odsłania fragment twojej duszy, często ukryty, nieuświadomiony, lecz nie mniej prawdziwy. Żadna droga nie jest lepsza ani gorsza. Każda jest częścią twojej unikalnej podróży ku pełni. Spojrzenie oczami duszy pozwala zobaczyć, że każdy symbol ma moc, by prowadzić cię do głębszego zrozumienia siebie i świata, który nosisz w sobie.